Okay, Divine, I found you what I think is the
Znalazłem właściwy kolor.
Oh my God.
one.
Oh my God.
Mój Boże, jest
Look at that color.
This is blush.
taka piękna.
Oh my God. It's so beautiful.
Są też rękawki.
And we have the sleeve.
Oh, I don't know what to say.
Nie wiem, co powiedzieć.
Without wearing it only, you're getting emotional.
This is something that I always really imagined.
Jeszcze się nie rozklejaj.
I wanted to wear a blush gown on my wedding day.
Tak sobie to wyobrażałam. Zdaje się, że to suknia rodem z moich marzeń.
And this is exactly similar to that. I think this is my gown. I want to get into this gown.
Chcę natychmiast się w nią ubrać,
I can't wait to get into it.
Come on, then let's not keep you waiting.
więc nie zwlekajmy.
Yes, absolutely.
<laughs>
Oh, wow.
Oh,
Oh, wow.
Wow.
shucks.
Szok.
Divine, this is meant for you.
Jakby skrojona na ciebie.
It's really beautiful.
Naprawdę piękna.
More than beautiful. Good fit, the right dress.
Wspaniale leży.
Oh, really beautiful, Divine.
Jest prześliczna.
I say millions time, yes.
Po tysiąckroć tak.
She's looking so beautiful in this dress.
Wyglądasz tak pięknie.
Divine, this dress fits you like a glove.
Pasuje idealnie.
I don't know, I can see it on your face.
Widzę to po twojej minie.
You're like glowing.
Błyszczysz.
This is beautiful.
Doskonała.
Just what I had imagined it to be.
Właśnie tak sobie ją wyobrażałam.
I am falling short of words to say.
Nie mam słów, by ją opisać.
And it looks so beautiful.
Prezentuje się przepięknie.
I never knew I would be looking so pretty.
Nie spodziewałam się, że będę wyglądać tak pięknie.
I'm so sorry. So when I say that I actually dreamt of my wedding dress,
Wiem, że mama też o takiej marzyła.
my mom has been a single mom.
Od zawsze była dla mnie wsparciem.
I have seen her, she's been extremely strong.
Niestety jej małżeństwo nie zakończyło się zbyt dobrze.
She's been my backbone. Unfortunately, her marriage didn't have a very fruitful ending.
Nie pozwoliła na to, by ta tragedia w jakikolwiek sposób na mnie wpłynęła.
She never let that tragedy ever affect me, and she never let me feel delusioned about marriage altogether.
Moim największym marzeniem jest ślub.
For me, my biggest dream is my wedding.
A ta suknia jest pierwszym punktem na drodze do szczęścia.
This dress is the first step towards celebrating that.
Congratulations, my darling.
Gratulacje.
You've done a fantastic job finding this dress.
Wykonałeś doskonałą robotę.